Hej, filmowe świrki. Dzisiaj na tapecie mamy klasykę kina science fiction, Aliens z 1986 roku. Druga część serii, i powiem wam, to prawdziwa lekcja tego, czym różni się klasyka od współczesnego kina. Niby prosty fabuła, cała trzecina filmu to żołnierze włóczący się po pustej bazie, a jednak trzyma w napięciu od początku do końca. No i oczywiście, klimat lat 80. Reklama papierosów i gum do żucia. Nie da się ukryć. Wracamy do Ripley, a raczej do jej powrotu. Film zaczyna się dokładnie tam, gdzie skończyła się jedynka. Tylko że zamiast 6 tygodni, minęło 57 lat. Kapsuła dryfowała w kosmosie, aż w końcu ją odnaleziono. Zamiast wdzięczności, Ripley czeka proces za zniszczenie drogiego statku i jego ładunku. Nikt oczywiście nie wierzy w historię o ksenomorfach, więc traci licencję i idzie na terapię. Na szczęście uniknęła więzienia. Dowiaduje się też, że na planecie, gdzie spotkała te potwory, od 20 lat trwa terraformowanie i mieszkają tam ludzie. Firma Weyland wiedziała o istnieniu tych organizmów od samego początku. Dziwne, że czekali prawie 40 lat z zasiedleniem planety, a przez kolejne kilkadziesiąt nikt przypadkiem nie natknął się na wrak statku. Aż tu nagle, małżeństwo z dziećmi na wycieczce po niegościnnej planecie. Jakby te potwory czekały na godnego przeciwnika. Po utracie kontaktu z kolonią, Weyland wysyła tam oddział ratunkowy. Ripley zgadza się lecieć pod warunkiem, że będą eksterminować obcych, a nie ich badać. Na pokładzie jest też android, co wywołuje u Ripley dość ostrą reakcję. Jej poprzedni robot próbował ją przecież zabić. Na ogromnej bazie, gdzie powinno być co najmniej kilkaset osób, znajdują tylko przerażoną dziewczynkę, Neft, nic więcej. Nawet ciał nie ma, mimo śladów walki. Jak można wysłać na takie zadanie niedoświadczonego porucznika, bez zgrania z drużyną? Firma wiedziała o zagrożeniu, a ta ekipa nie była zbyt cenna. Robot mógł przecież przenieść próbkę. Wojsko jednak tego nie rozumiało i myślało, że sobie poradzi. Nie poradziło. Bo czasem metoda zabić wszystko po prostu nie działa. Szczególnie, gdy zagrożenie jest nieznane i nieprzewidywalne. Ucieczka z bazy kończy się awarią statku po ataku obcego. Rozbijają się, a ratunek nadejdzie za 17 dni. Ripley przejmuje dowództwo, opiekując się Neft, wykazując się siłą i zdecydowaniem, w przeciwieństwie do reszty załogi. Trochę ten motyw jest nachalny, kobiety silne i zaradne, a mężczyźni tchórzliwi i bezradni. Nie mam nic przeciwko silnym kobiecym postaciom, ale to trochę przerysowane. I znowu, wszyscy widzieli, jak niebezpieczne są te stworzenia, a ktoś chce je wysłać na ziemię do badań. Bishop, android, ma swoją programową misję, ale Burke chce pieniędzy.
Po co pieniądze w świecie bez ludzi? Jasne, że ani naukowcy, ani wojsko nie powstrzymają tych stworzeń. I dziwne, że całą winę za tragedię zrzuca się na Burka. Dla pieniędzy, oczywiście. Zbliża się eksplozja reaktora, ucieczka, Neft zostaje schwytana, a Ripley spotyka królową. I tu porucznik popełnia błąd, królowa pozwala im uciec, po co spaliła jaja? Wybuch tuż tuż. Ucieczka w ostatniej chwili, eksplozja, ale to jeszcze nie koniec. Królowa jest na pokładzie. Ripley, pozbawiona licencji, radzi sobie z nią za pomocą ładowarki. Królową wyrzuca w kosmos. Ripley, Neft, ranny Hicks i rozwalony Bishop przeżywają i czekają na kolejne przygody w trzeciej części. Jak mówiłam na początku, prosta fabuła, ale niesamowicie wciągający film. Wygląda, jakby powstał niedawno, ale niestety, nie obyło się bez wad. Reklama papierosów i ten trochę upraszczający obraz mężczyzn.